Witam Was wszystkich w kolejnym odcinku What Do You Drive. Jak widzicie, tutaj za mną stoi Mazda RX8, gdzie wcześniej już zapowiedziałem ten samochód. Jeżeli mogliście sobie obejrzeć, zobaczyć, śledzić Mitsubishi Lancera, wtedy z Adrianem żeśmy omawiali właściciela tego samochodu. A dzisiaj chciałbym zaprosić kolejnego właściciela auta, tej Mazdy, tak jak wcześniej wspomniałem, Sławka. Także chciałbym zaprosić serdecznie Sławka. Witam Cię, Sławku.
Cześć. Witam Ciebie.
<laughs> Siadaj proszę. Także no coś bym chciał trochę się, no w ogóle wszyscy byśmy się chcieli dowiedzieć trochę więcej o tym naprawdę pięknym egzemplarzu, jaki posiadasz. Wiem, że miałeś wcześniej jeszcze inne, ale to do tego przejdziemy sobie dalej.
Coś tam było.
Jak zawsze pierwsze moje pytanie do właściciela auta. Jak to w ogóle się stało, że akurat masz tą Mazdę RX8?
Akurat tą konkretną.
Akurat tą konkretną, bo wiem, że były inne, ale porozmawiamy dziś teraz o tej konkretnej.
Akurat tą konkretną. Bardzo chciałem mieć żółtą Mazdę RX8. Niestety nigdzie nie mogłem takiej znaleźć. Bardzo długo szukałem. W zasadzie na całym świecie. Najwięcej było tego w Ameryce, ale też nic to by mnie zadowalało. Z Mazdą żółtą z szyberdachem znalazłem 3 sztuki na całym świecie wystawione na sprzedaż.
O.
Finalnie udało mi się znaleźć chłopaka na grupie RX-8 holenderskich
Mhm.
i nie chciał sprzedać, ale po 3 miesiącach rozmów sprzedał. <laughs>
<laughs> Mówisz, przycisłeś go trochę.
Tak, i tym sposobem od maja żółtaczka jest ze mną.
Wcześniej wiem, że też miałeś RX8. Nawet miałem okazję widzieć to auto. Nawet miałem okazję pomóc w oklejeniu tego samochodu.
Tak było, potwierdzam.
<laughs> Także to była... Ale tam miałeś pomodzoną. Tam miałeś naprawdę grubo już ją porobioną.
Tak, tam miałem trochę mocniej, tam był swap zrobiony na RB25 DET Neo z Nissana Skyline'a R34, więc było to auto zupełnie inne.
I tak naprawdę z Mazdy tam była tylko buda i nazwa.
To znaczy, co tam żeś zmieniał, jeżeli możesz zdradzić?
No, to znaczy, tak naprawdę to wszystko, od silnika po hamulce, dyfer, skrzynia biegów, w zasadzie cały napęd, co wymagało wymiany pod większą moc, no to było wymienione.
Długo ci to zajęło czasu?
Około 2 lat.
2 lata.
Tak.
No to naprawdę grubo i gruby projekt też to był.
No niestety czasochłonny, bardzo długo to auto stało, co mnie bolało, że nie mogę jeździć, a auto jest, <laughs> ale w końcu się udało, jeździło.
Wiem, że z tego auta parę smaczków, parę rzeczy przerzuciłeś na tą Mazdę.
Tak, przełożyłem maskę, spoiler, felgi. No i mam jeszcze parę rzeczy do przełożenia.
<laughs> Z tego auta.
Tak.
W ogóle maska i spoiler to wiadomo, nie kupisz tego na Ali.
Nie, to wszystko <laughs> było ciągnięte z Japonii. Cały proces ściągania body, wszystkiego kompletowania trwał około 3 lat.
3 lata.
Tak, to były czasy koronawirusa, gdzie ten transport z Japonii był mocno ograniczony.
Wow.
Bardzo długo to trwało, bardzo długo trzeba było czekać, aż wszystko przypłynie do nas. Więc niestety.
O. No to powiem Ci, że no dość, dość, dość. No trochę, tak jak mówisz, chciałeś po prostu, z jednej strony chciałeś tym jak najszybciej się trochę poporuszać, pojeździć.
Znaczy tak, wtedy ja już tym autem jeździłem, tylko że no niestety wyglądało to jak zwykła czarna niestety RX8.
Aha.
A dopiero gdy to wszystko pościągałem sobie z Japonii, zamontowałem na auto, tak naprawdę dopiero wtedy to auto mi się tak naprawdę podobało. I też nie do końca, no bo kolor był czarny.
<laughs> No, ja wiem, bo właśnie masz takie, tak, masz takie naprawdę ciśnienie, zawsze miałeś, że żółty, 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 żółty.
I tą historię już znasz.
Pierwsze twoje auto?
Mazda RX8.
<laughs> No akurat to wiedziałem, ale musiałem się to zapytać.
Mazda RX8. Myślę, że to było około 10 lat temu.
I ciekawostką jest to, że też była żółta.
Też była żółta.
Też była żółta.
Po prostu zakochałeś się, można powiedzieć, w tych samochodach.
Tak, szukałem jakieś tam Audi A4, B6, coś tam oglądałem, bardzo mi się nie podobało wnętrze, przynajmniej na tamten czas.
Mhm.
Pojechałem coś tam, bo śmiesznie, bo tak naprawdę to siedziałem, coś tam przeglądałem sobie auta na internecie i nagle mama mi wleciała do pokoju z laptopem i pokazuje mi, a może coś takiego. A ja patrzę, kurczę, tyle się tym objeździłem w jakichś Need for Speedach, a to auto wcale nie było drogie.
O kurde. <laughs> No.
Wtedy nie miałem żadnego pojęcia na temat tego auta, myślałem, że jest zwykłe jak każde inne i pojechałem obejrzeć.
No.
Nie wiedziałem, czy to kupię, ale jak wsiadłem do środka, złapałem za kierownicę, zakochałem się w tym wnętrzu i tak naprawdę nawet go dalej nie oglądałem, tylko powiedziałem, że biorę.
Mhm.
<laughs>
<laughs> To naprawdę fajna, fajna historyjka, jeżeli chodzi o to.
Tak, dałem się wtedy nabrać na niesprawny, na słaby akumulator
Aha.
i dlatego był problem z odpalaniem na ciepłym silniku. Z tym, że wtedy to po prostu był problem taki, że auto nie chciało odpalić, jak sobie trochę postało. Ja kompletnie nie miałem pojęcia, o co chodzi, więc dałem się wkręcić w ten akumulator.
<laughs>
No i niestety kupiłem Mazdę, w której już wypadało wymienić silnik.
O kurczę, no bo wiem, że akurat tu silniki są no, czułe, nie? Bo to nie jest normalny, zwykły czterocylindrowy, czy tam sześciocylindrowy, rzędowa jakaś szóstka, czy cokolwiek, tylko tu są po prostu
Tak, tutaj mamy silnik Wankla, silnik rotorowy. Jest to całkiem inna jednostka niż w zwykłych autach tłokowych. No, myślę, że jest to tak naprawdę, Mazda jest chyba jedyną marką, która posiada w swojej gamie silniki Wankla.
wankle, rotory. Zresztą sobie tutaj na przebitkach zobaczycie mniej więcej, jak wiadomo, normalny czterocylindrowy pracuje, a jak pracują silniki w ogóle rotor, wankla, bo w ogóle praca silnika jest całkiem inna.
Wankla, tak.
Z tego co wiem, no to one są dość czułe, nie?
Czułe są wrażliwsze, bo dokładnie jak z każdym autem, tylko tutaj potrzeba trochę więcej opieki, uwagi, częściej zaglądać do tego oleju.
No jak dbasz, tak masz.
Przykładać wagę do rozgrzewania tego silnika, żeby rzeczywiście na zimnym nie jeździć, nie szaleć. Po prostu spokojnie, a jak już auto się rozgrzeje, to można robić z nim wszystko i obalać mity o tym, jak to te silniki padają.
<laughs> Powiem Ci, że tu powiedziałeś szaleć. No akurat miałem okazję dzisiaj się przejechać tym autem, tak kawałek żeśmy tutaj się przejechali. Nie chcieliśmy za bardzo szaleć, bo wiadomo, dzisiaj akurat jest luty, taka pogoda, pada na dworze, wiadomo, gdzieś wpaść poślizg czy coś, ale szczerze powiem, że naprawdę to autko się fajnie zbiera. Zresztą przyjedziemy kiedyś do Sławka, jak on już coś tutaj bardziej sobie przy tym aucie porobi, to wtedy przejedziemy się tym autem, pokażę, co to potrafi.
Zapraszam.
Myślę, że może dasz mi się nim przejechać, żebym też zobaczył, jakie są wrażenia z jazdy.
<laughs> Myślę, że nie będzie problemu.
<clears throat> Także <clears throat> naprawdę fajne autko. Zresztą w ogóle, tak jak już wcześniej wspomnieliśmy, mówiliśmy o tym, jakie miałeś tam samochody, posiadałeś. Zresztą była to RX8, zaś jest RX8, no praktycznie to już się ciągnie 10 lat, można powiedzieć.
Tak. Cztery różne.
Ale same RX8.
Tak. Dwie czarne i dwie żółte.
<laughs> I wiesz, no takie można powiedzieć głupie pytanie, ale no jakie masz plany dalej na to auto? Bo ja wiem, że to będzie RX8, ale jakie są plany na nią?
Plany są długie, niestety, ale też niezbyt trudne, ponieważ tak naprawdę wszystko to, czego potrzebuję do skończenia tego auta, to już mam. Nie mam tylko czasu i może trochę miejsca.
<laughs> Jak każdy czas to naprawdę...
Wszystko, co chciałem w tym aucie zamontować, zamontowałem w tamtej czarnej, która będzie i tak rozbierana, więc wszystko z niej chcę przełożyć tutaj.
Mhm. Aha.
Po czym auto okleję. Na pewno będę chciał przejść na troszkę większe felgi, bo tutaj mam 18. Chciałbym 19, bo uważam, że to 18 się trochę gubi na tym aucie. Może kiedyś powietrze, kiedy już będę gotowy na to, aby odstawić to auto do garażu i nim nie jeździć aż tak dużo jak teraz.
Aha, tak stricte po prostu tylko zlocik, coś.
Tak. Na ten moment jest to auto, które pełni funkcję auta na co dzień, przez co na nasze holenderskie standardy dróg, a właściwie hopek, nie mogę sobie pozwolić na to, żeby to auto było niższe.
Mhm. <laughs> No nie.
<laughs> Więc jest tak, jak jest, wygląda jak wygląda, mi to nie przeszkadza. Ja się delektuję komfortem jazdy i tym, że nie muszę się zastanawiać, czy przejadę przez ten próg, czy muszę jechać naokoło.
<laughs> No właśnie dlatego chciałem coś wspomnieć, że no jak to mówią, no trochę japa, nie? No ale wiadomo, już wiem, dlaczego masz wyżej trochę go, znaczy wyżej, no standardowe zawieszenie praktycznie można powiedzieć.
Nie, mam tutaj zawieszenie Mazda Speeda
Czy coś robiłeś?
Aha.
Gwintowane, także jest delikatnie, coś tam niżej, ale naprawdę delikatnie.
No tak jak wspomniałeś wcześniej, nie chcesz po prostu, żeby on nisko siedział. Wiem, sam akurat posiadam niski samochód i to jest trochę uciążliwe, jeżdżąc na co dzień. Akurat mam auta, które gdzieś tam na zloty jeżdżę, a na co dzień jeżdżę normalnym, zwykłym samochodem, którym wiadomo, nie zważam na takie rzeczy.
Tak.
Ale jest to utrudnienie, czy parkingi, czy te dremple tak zwane.
Tak, zwłaszcza mieszkając w centrum Rotterdamu jest to bardzo uciążliwe.
Wiem też, że nie jest to tylko jedno auto, które masz. Coś budujesz.
Coś tam stoi, czeka na swoje 5 minut.
<laughs> To znaczy?
Nissan 200 SX S13.
Wow.
A właściwie skorupa, buda silnika.
<laughs> Na razie buda.
<laughs> Jestem na etapie szukania silnika na ten moment.
Nawet chyba wiem jaki. 3 UZ.
3UZ. Dokładnie taki, jaki niegdyś jeździł w Twoim Lexusie.
No, jak miałem właśnie w Lexusie, wspominam go też nieraz. Fajne autko, naprawdę byłem mega zadowolony. No ale sprzedałem, jeżdżę czymś innym. Czyli tego Nissana stricte 200 SX masz budę, silnik.
Tak.
Czyli pomału też chcesz go złożyć.
Tak, silnika jeszcze nie mam.
Mhm. Znaczy no, nie masz silnika, wspomniałem.
Tak, dopiero szukam, ale tak bardzo chciałbym, aby to auto już zaczęło jeździć.
Mhm.
Będzie to dużym krokiem do tego, aby to auto mogło w końcu odpocząć i stanąć sobie w miejscu.
Aha, czyli tamten będziesz męczył.
Tamten będę męczył.
<laughs> Dla Mazdy. <laughs>
Mniej więcej.
<clears throat> Nissana dla Mazdy. Fajnie, naprawdę, naprawdę fajnie. Jeżeli chodzi o plany, jakie masz, zajawkę, Mazda i w ogóle naprawdę ciekawa historia. Wiesz co, przejdziemy sobie za chwilę, może i nawet teraz byśmy pomału przeszli sobie do tego. Chciałbym po prostu jeszcze zobaczyć trochę auto z zewnątrz, pooglądać. Widzowie też na pewno by chcieli go sobie oglądnąć. Byśmy zobaczyli silnik i w ogóle jak to w ogóle wygląda. Wiadomo, silnik Wankla, całkiem inny wygląd, inaczej. No masz i standardowy tu jest chyba nawet. Jeszcze zapomniałem o tym wspomnieć.
Tak, na ten moment nic nie robiłem, auto posiadam od maja. Historii silnika niestety nie znam, ale jest naprawdę w dobrej kondycji. Nic się tutaj nie dzieje, nie ma typowych bolączek silników obrotowych.
Mhm.
Jak na razie jest naprawdę dobrze, dlatego nic z tym nie robiłem. Planuję remont silnika, ale jeszcze nie teraz.
Bo to jest rewizja, no ale to silnik jest 1.3.
Remont, rewizja. 1.3, tak.
Z tego co Ile to ma?
231 koni katalogowo, a tak w praktyce około 215.
No to no z tego, co tutaj żeśmy mówię, wcześniej jak wspominałem, jeździliśmy, naprawdę się fajnie zbiera, bo coś mówię, to tonę 300?
Tak, tonę 300.
Tonę 350, coś takiego, że to waży.
Tonę 308 dokładnie.
Lekka buda, fajnie to się zbiera. Także przejdziemy sobie do oględzin z zewnątrz tego samochodu. Tak jak już wcześniej wspomnieliśmy, siedząc, chciałbym przejść właśnie do oględzin tego oto egzemplarza. Sławku, jak sobie wspominaliśmy, 1.3 silnik Wankla.
Tak, dokładnie.
Maska, widzę, że w ogóle ona jest karbonowa.
Karbonowa, tak.
Całkowicie, tak samo jak wcześniej żeśmy wspominali, przeniosłeś ją z poprzedniejszego modelu. Może sobie otworzymy maskę. Jak widzicie, silnik Wankla. Zresztą,
Niewiele go widać. Tak naprawdę ten silnik prawie nie istnieje, jest bardzo mały. Bardzo ciężko go tutaj odnaleźć. Silnik waży bez osprzętu chyba 70 kg, chociaż nie chcę tutaj kłamać.
wow, no wiadomo, malutki silniczek, mała waga.
Bardzo mały, wyżyłowany, bardzo dużo pali, więc stąd się bierze ta moc. <laughs> Niestety spalanie jest potworne, zwłaszcza jak na tak mały silnik, ale coś za coś.
No,
Przyjemność i obroty do 10 tysięcy, no to jest jednak coś, co rekompensuje to wszystko.
właśnie to jest fajne, że one mają to, że można naprawdę podciągać go do 10 tysięcy i one znoszą takie obroty.
Wręcz lubią to.
No, żeby go na wysokich obrotach podciągać.
Tak, to jakbyś jechał 3000 obrotów, mając skalę do 10, no to tak jakbyś swoim samochodem jechał na półtora, no to bez sensu.
No, naprawdę. Także silnik, tak jak mówiłem, tu wspominaliśmy wcześniej, silnik jest standardowy 1.3. Jeżeli chodzi o, jakbyś mógł przejść od tamtej strony, byśmy zobaczyli sobie wnętrze, Sławku. Ja sobie zeszłem od drugiej strony, od pasażera. Wnętrze tego samochodu praktycznie standard.
Tak.
Nic nie zmieniałeś, nic nie robiłeś, masz tak samo standardowy.
Na ten moment kompletnie nic się tutaj nie zmieniło. Mam kilka smaczków do zamontowania, ale na ten moment jeszcze nic tutaj nie ma.
Ciekawią mnie te drzwi, bo jak one w ogóle się otwierają? Jakbyś mógł mi z tamtej strony to zaprezentować.
Jak już mamy otworzone drzwi przednie, wystarczy tutaj klamkę mamy Otwiera się pod wiatr.
O kurde, to powiem, no pod wiatr, tak jak samo jak w Syrenach było, w Kurołapach, <laughs> 104, ale nie będę obrażał tego samochodu, ale powiem ci, no kurde, wsiadając do tego auta, no mówię, jak lord.
Coś takiego. Jest <laughs> zdecydowanie wygodniej niż kiedy musimy odchylać przedni fotel, żeby wsiąść do tyłu albo wpuścić pasażera.
Się czujesz. <laughs> Nie, no, bardzo fajnie to wygląda, naprawdę, to jest taki ma naprawdę, ale fajny smaczek. Otwierasz auto stricte sportowe, bo wiadomo, jest stricte sportowe, a tu nagle, wiesz, takie przejście, że drzwi...
Tak. Tak, mamy przestrzeń, nie mamy słupka.
No to jest naprawdę, naprawdę mega, robi wrażenie.
Tak.
Mam takie pytanie, czy wiem, że no te silniki, tak jak mówiliśmy wcześniej, musisz o nie zadbać i w ogóle, ale czy mógłbyś go odpalić, żebyśmy choć troszkę posłuchali, jak to auto w ogóle chodzi?
Tak, pewnie. Chociaż jest to dźwięk porównywalny z kosiarką, ale jak najbardziej.
Już nie mówię o gazowaniu, ale żeby go <laughs> z kosiarką. <clears throat> Już zaraz sobie usłyszymy. Standardowo.
Standardowo.
Można powiedzieć, że standardowo.
Tak, nie ma tutaj fajerwerek.
<laughs> Ale wiem, że kiedyś będą, bo coś już wspominałeś.
Może kiedyś będą.
Myślałeś coś zrobić z wydechem?
Z wydechem tak, na pewno pójdą tutaj jeszcze dwie dodatkowe końcówki. Na pewno będzie większy, ale to też wymusza zmiana zderzaka, ponieważ pod zderzak muszę przebudować cały wydech.
Okej.
Z tym, że nie mam pojęcia, czy to jakoś bardzo wpłynie na jakość dźwięku, ponieważ sam w sobie silnik ma charakterystyczny dźwięk typowej kosiarki.
Jakość dźwięku. <laughs> Żeś to super ujął. Typowa kosiarka i tyle. Coś chciałem jeszcze się ciebie zapytać. No spoiler wiadomo, tak jak żeśmy wcześniej wspominali tam siedząc, przełożyłeś go z wcześniejszej RX8.
Tak.
Ten spoiler też był ściągany z Japonii, stricte w ogóle z Japonii, ale masz tu jeden fajny smaczek, który od razu żem zauważył.
Tak, światło stopu, tak.
Możesz go zaprezentować nam?
Mogę, tak.
Bo naprawdę mi się to strasznie spodobało.
Sami zobaczcie. RX8 w świetle stopu. No, powiem Ci, że to robi naprawdę mega robotę, jeżeli gdzieś jedziesz i ktoś nie jest... No, możesz wyłączyć.
Tak, bo się podusimy.
Ktoś po prostu, wiesz, no, możesz kogoś zaskoczyć tym, jeżeli chodzi o to.
Myślę, że nawet na drodze czasem wywołuje to ciekawe reakcje, bo <laughs> widzę chociażby w lusterku wstecznym, czasem ktoś mnie gdzieś tam zaczepi na drodze. Także taki mały smaczek, ale zmienia.
No zawsze detale, jakieś smaczki.
Przyciąga uwagę, o, może w ten sposób.
Wiadomo, wspomnieliśmy o całokształcie auta, wnętrzu, felgi.
Felgi, Worki, CRKI. Kupiłem kiedyś na naszym polskim Allegro.
Mhm.
Jeździły wcześniej w jakimś Evo po torze, więc nie są może w jakimś super stanie, ale mi wystarczają.
<laughs> No, bo wspomniałeś, że 19 będziesz chciał później, nie?
Tak. Dlatego nie ma to dla mnie aż takiego znaczenia, że może gdzieś tam są lekko uszkodzone, chociaż uszkodzone to zbyt dużo powiedziane. W każdym razie dla mnie są na ten moment przyjemne, pomalowane w delikatnego kameleona. Myślę, że taki fiolet z żółtym gryzie się, przez co wygląda dobrze, zwłaszcza biorąc pod uwagę żółte zaciski, które też są pomalowane w kolor auta.
<laughs> A wiesz, co ci powiem? Nawet? Tak patrząc na ciebie, to nawet żeś bluzę dobrał do tych felg dzisiaj.
W zasadzie tak. <laughs> Można tak powiedzieć.
<laughs> Serio. I patrz, teraz wsiadasz do tego samochodu i w ogóle pasujesz do felg, pasujesz do auta, pasujesz do koloru.
Spodenki mocno, można to na żółty naciągnąć.
No. <laughs> Można to na żółty naciągnąć.
<laughs>
Dobrze, Sławku. Chcę Ci serdecznie podziękować za to, że po prostu mogłem gościć Ciebie tutaj samochodem, że żeś nam po prostu jakąś namiastkę opowiedział, historię swojego auta, historię poprzednich swoich samochodów. Zresztą nie będziemy się widzieć na pewno pierwszy raz, bo będę chciał za jakiś czas, nie wiem, pół roku minie, 4-5 miesięcy, wpaść do Ciebie, zobaczyć, przejechać się tym autem, bo tak jak już wcześniej wspominałem, pogoda nam dzisiaj nie dopisuje.
No niestety. Taki kraj, taka pora roku.
No, angielska pogoda, można powiedzieć. <clears throat> Przejechać się, zobaczyć, jak to w ogóle naprawdę zachowuje się na drodze. Wiadomo, na pewno jakieś zmiany jeszcze dokonasz, myślę, do tego czasu.
Mam nadzieję.
No cóż, chciałbym Ci serdecznie podziękować za dzisiejszy dzień.
I ja Tobie dziękuję za zaproszenie.
<laughs> Super było, naprawdę. Także jeszcze raz zapraszam Was wszystkich do subskrypcji mojego kanału. Nazywa się WDYD. Do polubienia, jeżeli Wam się odcinek podobał, także zostawcie jakiś komentarz. Jeżeli macie też jakikolwiek samochód, chcielibyście pokazać to auto, przedstawić, tak jak już nieraz wcześniej wspominam, czy to będzie seria, czy to będzie jakiś porobiony auto, zapraszam Was do kanału. Zapraszam Was tutaj do mnie. Tak samo mogę też do Was podjechać, jeżeli nie będzie takiej możliwości, żeby można było po prostu Waszym samochodem tu dojechać. Na dole pod filmem będziecie mieli maila, na który będziecie mogli się zgłaszać. Także zapraszam Was jeszcze raz do oglądania. Podziękował Ci jeszcze raz, Sławku, i do następnego.
I ja dziękuję Tobie. Dokładnie tak.
<laughs>